Jak sprzedawać bez rabatów, tak? Czyli tutaj opieramy się na tym, żeby przedstawiać wartość w postaci naszej pracy, naszego doświadczenia, naszych gdzieś tam inwestycji w siebie. Nie konkurujemy ceną, tylko właśnie tutaj postujemy nasze na przykład efekty prac przed i po, opinie, nasze wyjazdy ze szkoleń, czy też pracę nad sobą, tak, bo też czy praca na skórach, tak, czy tutaj takie własne dokształcanie się i własna praca po prostu dążenie do tej perfekcji, tak, w tej naszej pracy, żeby to po prostu publikować, przedstawiać, żeby to budowało naszą wartość i też żeby tutaj budowało świadomość klientki, że ta cena po prostu ma oparcie, tak, w tym tutaj waszym też działaniu, doświadczeniu, pracy nad sobą i tym wszystkim, co jest z tym związane.
Dbamy też o tą obsługę klienta. Tam, gdzie są tak naprawdę niskie stawki, najczęściej nie ma po prostu czasu. Chcesz pracować na pełnych stawkach, nie wykorzystywać rabatów, to na pewno musisz tutaj zadbać o obsługę klienta, co jest pięknym wyróżnieniem, bo naprawdę rzadko kto to dzisiaj robi. Panie niesamowicie to odbierają, tak? Jeżeli po kilku zapytaniach o ofertę dostają tylko wiadomość z ceną, a Ty faktycznie zainteresujesz się panią, tak? Na czym pani zależy, jaki efekt chciałaby pani uzyskać, a może wyślesz po prostu kilka też zdjęć, tak? Przykładowych efektów, które pani by się mogły spodobać, tak? No to zobacz, jaka tutaj jest też niesamowita różnica.